Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami na kanale Dźwiękolubna. Tak, owszem, już nie jest to kanał pod nazwą Co mi w duszy gra, a po prostu Dźwiękolubna. I jeżeli chodzi o zmianę, która nastąpiła, opowiadam i tłumaczę w poprzednim odcinku, do którego serdecznie zapraszam, a link do niego pozostawiam w opisie pod tym filmem. Degrengolada to zupełny rozkład wartości moralnych lub estetycznych w jakimś środowisku. Degrengolada to ósmy studyjny album pani Katarzyny Nosowskiej w jej solowej karierze. Został wydany 19 maja bieżącego roku, czyli tak naprawdę niedawno, natomiast ja potrzebowałam kilkunastu dni, żeby go dokładnie poznać, żeby go przebadać, odsłuchać porządnie kilka ładnych razy. I nie ukrywam, że jestem pod ogromnym wrażeniem i się bardzo cieszę, że ta płyta wyszła. Też dlatego, że pani Kasia towarzyszy mi prawie przez całe moje życie i bardzo ją szanuję i uwielbiam jej twórczość. Powiem szczerze, że poprzednia jej płyta, Basta, która była wydana 5 lat temu, nie przemówiła do mnie aż tak mocno, jakoś tam bardzo specjalnie, w przeciwieństwie właśnie do tego nowego jej albumu. Już 11 listopada 2022 roku ukazał się utwór Larum, który to co nieco zapowiadał. Potem też 24 marca tego roku pojawił się utwór Majak, śpiewany razem z Natalią Schroeder, który promował film Rój. No i na tym albumie ten utwór jest takim bonusowym numerem. Natomiast to dopiero taki barwny tryptyk, czyli trzy utwory w teledyskach nasycone kolorami, odpowiadającymi, zgodnymi z emocjonalną stroną każdego z nich, promują ten album.
Nie śpię, kiedy trwa wojna, będę przytomna, przytomna do końca. Na spotkanie jutrzence idę powoli, dotrę skutecznie.
Czerwona Przytomna to utwór, który jako pierwszy z tych trzech promujących album pojawił się w mediach, dokładnie 14 kwietnia tego roku.
I tak jak kolor czerwony, który jest mocny, który jest energetyzujący i bardzo często ostrzegawczy, tak właśnie ten numer jest jak dla mnie taką komendą: obudź się, człowieku. I jest to chyba najmocniejszy kawałek na tej liście, na tej płycie. Bardzo prawdopodobne, że to jest za sprawą tego wygaru, tej zadziory w głosie pani Nosowskiej, który ja osobiście uwielbiam i dzięki któremu ja wspominam sobie czasy, kiedy to jeszcze zespół Hey czynnie działał. Ma coś też trochę z takich brzmień męskiego grania, co też bardzo, bardzo mi odpowiada. Tekstowo, literacko uważam też, że jest to absolutny majstersztyk. Nie ma tam bowiem żadnych literackich czy poetyckich sformułowań, wersów, jakichś estetycznych ozdobników. Absolutnie nie. Tekst jest bardzo konkretny, czasami może być nawet szokujący, na pewno przykuwający uwagę i to bardzo dobrze, bo w tym tekście jest zawarte coś bardzo ważnego. Co autorka miała na myśli? Uważam, że niesie w tym, pokazuje nam w tym utworze, jak bardzo ważne w tym dzisiejszym świecie, gdzie toczy się wojna i myślę, że niekoniecznie chodzi tutaj o wojnę, która jest w Ukrainie, a tą wojnę o ideologię, o władzę, o pieniądze, o myślenie, o poglądy, czyli to wszystko, co dzieje się między nami, ludźmi w dzisiejszych paskudnych czasach. Trzeba być właśnie przytomnym, świadomym i selekcjonować to, co nam ten świat daje, wybierać to, co jest dla nas dobre, mądre i po prostu być sobą do końca.
Jak chwycić wiatr, wiatr. Ty chcesz na smyczy prowadzać mech. Rosę wziąć w niewolę, tresować złote liście, założyć chcesz na szyję obrożę strumieniowi.
Runo w odcieniach zieleni, naturalny, spokojny, cichy, to, jak sama autorka określiła, zachęta, by zadać sobie dwa pytania. Jak ci jest w samotności i dlaczego chcesz z kimś być? W utworze tym można wyczuć pogodzenie się z rzeczywistością, ze światem, z kimś lub bez kogoś, bez względu na to, w jakiej jesteśmy sytuacji. Przedstawia takie współistnienie z ciszą, ze spokojem, z samotnością, a tą samotność i pustkę zamienia w polubienie, pokochanie siebie, przekształca właśnie w szacunek do samego siebie, czyli coś, czego wiele osób powinno się nauczyć. Myślę, że pani Kasia długo szukała właśnie tego spokoju, wewnętrznego w sobie, ale go znalazła, a ten utwór Runo jest chyba takim fundamentalnym dowodem na to, że właśnie jest pogodzona sama ze sobą. I to jest piękne.
Piękna degrengolada, świetnie się składa, najwyższa pora już kończyć skisłą epokę, pora odpocząć, na nas się skończy czas.
Piękna degrengolada w barwach żółtych to ostatni z tych trzech promujących album numerów. Ukazał się 19 maja, czyli dokładnie w ten sam dzień, w którym to premierę miała właśnie płyta Degrengolada. Teledysk, który towarzyszy temu utworowi w reżyserii Krzysztofa Kościuszko, naprawdę genialnie łączy się z tekstem, dopełnia całe przesłanie tego numeru. A jakie jest to przesłanie? Myślę, że w tym numerze pani Kasia chciała nas uświadomić, jak zawiedliśmy jako ludzie, no po prostu jak spieprzyliśmy ten świat. Ale też pokazać, że jest nadzieja, bo mimo tego burdelu, który my zrobiliśmy tu na ziemi, to natura tak po cichutku robi to, co robić może. I to nas jeszcze ratuje. Jest dla nas nadzieja i kiedy już ten totalny, chaotyczny rozpad nastąpi, zostaniemy z tą białą kartką, którą możemy od nowa już właściwie pomalować. Degrengolada, mimo negatywnego wydźwięku w tym pojęciu, to tutaj jako album jest cudownym, pięknym, mądrym, dojrzałym, cholernie pouczającym i otwierający oczy dziełem, za który jestem naprawdę bardzo wdzięczna i chciałabym serdecznie podziękować pani Kasi za to, co zrobiła i co nam dała. Chciałabym też Was zachęcić do odsłuchania szczególnie dwóch wywiadów z panią Kasią, mianowicie u żurnalisty i w Imponderabiliach u Karola Paciorka. Ja wiem, że tych wywiadów jest cała masa w tym momencie, bo no, tak wygląda też między innymi promowanie albumu. Natomiast te dwa przykuły moją uwagę. Cudownie się słucha mądrych ludzi, cudownie się słucha pani Kasi, więc naprawdę zachęcam, zajrzyjcie tam. Myślę, że warto.
A tutaj proszę Was, żebyście dali łapkę w górę i napisali pod tym filmem w komentarzach, jak Wy odbieracie te utwory, jak odbieracie całą płytę, czy Wam się podoba i jakie wrażenie robi na Was pani Kasia, bo dla mnie jest po prostu niesamowita i niepowtarzalna. Trzymajcie się, moi drodzy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!